Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Droga inwestorko, drogi inwestorze, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Tym razem porozmawiamy sobie o ciekawej, ciekawej spółce, która radzi sobie w ostatnim czasie naprawdę dobrze po no, okresie bardzo długich spadków, kiedy kapitalizacja giełdowa regularnie, praktycznie można by tak rzec w szerszym aspekcie, z miesiąca na miesiąc spadała. Inwestorzy zapomnieli o tym podmiocie, inwestorzy przestali wierzyć w ten podmiot, a tymczasem jako jeden z przedstawicieli właśnie spółek z parkietu giełdowego w Polsce, z tej grupy spółek bazujących na nowych technologiach, no wydaje się, że któraś z nich w końcu może być na szeroką skalę dostrzeżona, nie tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o nasz polski kapitał, ale i o kapitał zagraniczny. Zanim przejdziemy do materiału, ja tylko powiem, że dziś startujemy z naszą akcją pomocy. Pomocy przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Finał dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Już teraz można pomagać. Tak jak zdecydowaliśmy na naszej grupie facebookowej, taką akcję w tym roku również przeprowadzimy. pięćdziesiąt procent wsparcia kanału zostanie przekazane na WOŚP podczas tego naszego wspólnego finału, który właśnie już za niecałe dwa tygodnie się odbędzie. A w międzyczasie zachęcam Was do analizowania wszystkich treści na bieżąco na kanale, bo to też będzie taka wartość dodana, że te treści będą się regularnie pojawiać. I dodatkowo z takich profitów dla Was wszystkie osoby, które wesprą akcję kwotą powyżej dwustu złotych, otrzymają kubeczek, taki jak tutaj macie właśnie na rysunku po mojej prawej stronie, a dodatkowo top trzy z wspierających, to myślę, że dla Was może być najważniejsze, top trzy z wspierających osób w tym właśnie okresie, czyli od dziś, ja tak napisałem arbitralnie od godziny piętnastej do niedzieli do godziny dwudziestej drugiej za dwa tygodnie, dwudziestego ósmego, top trzy wygrywa, można powiedzieć coś takiego, że przyjadę do Was w dowolne miejsce w Polsce na obiad czy na kolację, oczywiście na mój koszt, zaproszę, będzie to czas na rozmowę, rozmowę o giełdzie, o rynku. Także jak to mówią, kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to myślę, że to też w ramach pewnego rodzaju takiej podzięki może być przez Was ciekawie, mile odebrane. Ale już przechodzimy do konkretów. Tutaj nowe grafiki są przygotowane po mojej prawej stronie. Oczywiście jeszcze na razie wszystko puste, bo dopiero przed momentem w zasadzie skończyłem tutaj przerabianie sceny, więc myślę, że na bieżąco to wszystko nam się będzie wypełniać. A my przechodzimy już do konkretów. Chodzi o spółkę Saule Technologies, która podczas poniedziałkowej sesji piętnastego stycznia notuje mocny wzrost przy wysokich obrotach na parkiecie małej giełdy New Connect. Był czas tuż po giełdowym debiucie, że zainteresowanie akcjami spółki było bardzo wysokie, wtedy też ta kapitalizacja kilkukrotnie wyższa. No a teraz jesteśmy po spadkach, jesteśmy w dołku, natomiast pojawił się bardzo ważny news, jeżeli chodzi właśnie o ten O ten podmiot. Kurs ruszył dosyć mocno na północ. Jak na razie nie pociągnął jeszcze za sobą głównego akcjonariusza, czyli Columbus Energy, no ale być może wszystko przed nami. Niemniej jednak twórca tych właśnie ogniw perowskitowych, tej nowej technologii, może nie aż tak bardzo nowej, bo już o niej słyszymy przynajmniej od kilku lat, ale technologii, która zyskuje na popularności i dzięki informacji, która się pojawiła w weekend, a w zasadzie dzięki pewnemu certyfikatowi, wydaje się, że jakby wzrost tej technologii, wzrost jej popularyzacji jest jak najbardziej możliwy i prawdopodobny. I myślę, że nie bez powodu też ta kapitalizacja jak na razie rośnie tylko podczas dzisiejszej sesji około dwadzieścia procent, kurs pokonuje poziom trzech złotych, no ale wszystko się tutaj jeszcze może wydarzyć. O spółce też mówimy w kontekście odnawialnych źródeł energii, ale nie mówimy tutaj o klasycznej fotowoltaice, o tych panelach, do których jesteśmy przyzwyczajeni, które montujemy na dachach, czy to klientów indywidualnych, czy też firm, instytucji. Mówimy o nieco innej technologii, nieco prostszej wydaje się, ale bardzo genialnej, prostszej i też trochę tańszej, co jest tutaj myślę, że bardzo istotne. Tutaj włączyłem Wam fragment materiału YouTube z no, jednego takiego dużego eventu sprzed bodajże trzech lat właśnie, gdzie ta premiera perowskitów była, gdzie, gdzie miała miejsce w zasadzie ta, ta premiera. Natomiast my już przejdźmy do tych ważnych newsów, które tutaj się pojawiły. Fotowoltaika krzemowa to przeżytek. Nowe ogniwa z Polski z pierwszym na świecie certyfikatem. Chodzi oczywiście o fotowoltaikę perowskitową. Słowo niby trudne do mówienia, ale to może być przełom. Spółka Saule Technologies, jak twierdzi, jako pierwsza firma na świecie uzyskała certyfikat T U V Rheinland dla elastycznych perowskitowych ogniw fotowoltaicznych, lepsze i tańsze w produkcji od ogniw krzemowych. To bardzo istotne, lepsze i tańsze, no czyli mamy do czynienia mimo wszystko z przełomową technologią, która to przecież jest wykorzystywana na całym świecie w coraz to większej skali. Boom na fotowoltaikę co prawda już się zakończył, ale w kontekście akurat już technologii perowskitowej to dopiero coś nowego, coś, co w zasadzie od kilku lat tak na dobre zaczęło gościć, czy to w jakichś różnych portalach informacyjnych, na różnych konferencjach jako taka technologia przyszłości. Spółka jest pionierem fotowoltaiki perowskitowej, uzyskała właśnie wspomniany certyfikat. Ogniwa perowskitowe są uważane za najważniejsze osiągnięcie w dziedzinie fotowoltaiki od czasu wynalezienia tych klasycznych ogniw krzemowych. Są lekkie, cienkie, elastyczne i zdolne do wydajnej pracy. W pierwszym etapie produkcja polskiej firmy kierowana będzie na potrzeby elektroniki użytkowej, a zastąpienie paneli krzemowych na dachach to kolejny etap, który wymaga dużych inwestycji. Tam zaraz będzie mowa też o nowych fabrykach, no ale myślę, że aż tak bardzo nie będziemy tutaj wybiegać. Wydaje się, że właśnie tutaj ten certyfikat może być informacją przełomową. No i tutaj patrząc na informacje dotyczące tutaj właśnie samej, samej technologii. Nowe ogniwo zawiera związek o strukturze minerału z grupy perowskitów. Tutaj jest informacje są o samej obudowie. Sprawność ogniw słonecznych w urządzeniach wykorzystujących materiały perowskitowe wzrosła o trzy przecinek osiem procent w dwa tysiące dziewiątym roku do dwudziestu pięciu i pół procent w roku dwa tysiące dwudziestym, z trzy przecinek osiem do dwudziestu pięciu i pół procent w roku dwa tysiące dwudziestym, a w przypadku układów z jednym złączem to nawet dwadzieścia dziewięć przecinek piętnaście procent, przekraczając maksymalną wydajność jednozłączowych krzemowych ogniw słonecznych, czyli tych klasycznych, o których słyszymy, które też no, widzimy często, gęsto na dachach domów, firm, fabryk, no i wielu różnych innych miejscach, czy też w formie farm fotowoltaicznych. Spółka Saule Technologies jest pionierem i światowym liderem fotowoltaiki perowskitowej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uruchomiła we Wrocławiu pierwszą na świecie linię produkującą właśnie te drukowane ogni-, albo produkcyjną dla tych drukowanych ogniw, bo to też nie jest taka klasyczna produkcja, tylko właśnie drukowanie na odpowiednim materiale. No i ten kluczowy certyfikat spółka informuje, że dostała jako pierwsza na świecie. Nie mówimy tutaj o małych pieniądzach. Firma powstała w dwa tysiące czternastym roku, została założona przez fizyczkę Olgę Malinkiewicz, a także przez dwóch biznesmenów, Piotra Krycha i Artura Kupczunasa. Łącznie dostała ona na rozkręcenie działalności właśnie ta firma, można tak powiedzieć, siedemset pięćdziesiąt milionów złotych, więc nie mówimy tutaj o jakichś, wiecie, półśrodkach. No, na ten moment pojawiają się po drodze straty, pojawiają się nowe inwestycje, które, no, wydaje się, że dopiero w przyszłości tak na dobre będą tutaj mimo wszystko procentować. Na ten moment firma zatrudnia zespół kilkudziesięciu naukowców, inżynierów, pracowników administracyjnych z blisko dwudziestu krajów, którzy skonstruowali linię, linię oczywiście produkcyjną ogniw perowskitowych. Czas na zyski, chciałoby się powiedzieć, bo rzeczywiście to jest istotne, jeżeli chodzi o te spółki z branży przyszłości, które mogą dopiero zdobywać swoją pozycję na rynku, no że często musimy trochę poczekać na kluczowe rozwiązania i na to, aż w końcu w zestawieniach finansowych, sprawozdaniach zaczną się pojawiać rzeczywiście właśnie wspomniane, wspomniane zyski. No i teraz na, nie na dachach oczywiście, na ten moment to jeszcze nie jest ten czas i tutaj spółka właśnie informuje o tym, że jakby, jakby stosowanie tej technologii właśnie też między innymi na dachach jest w jej zasięgu, natomiast no tutaj, aby produkować panele typu outdoor w konkurencyjnej cenie, należy zwiększyć skalę produkcji, potrzebujemy nowej linii produkcyjnej o wydajności od pięciuset do stu megawatów w skali roku. To nasze marzenie od lat, podaje Business Insiderowi doktor Olga Malinkiewicz, czyli właśnie twórczyni, założycielka firmy. No i tutaj też kolejna sprawa a propos perowskitów. Nie wymagają one stosowania bardzo wysokich temperatur w procesie formowania, tak jak w przypadku krzemu. Kolejna rzecz, popyt na te ogniwa jest przeogromny. To cytat szefowej Saule, co też dobrze w sumie rokuje. Wiadomo, ktoś może to od razu ocenić, że no a co ma innego powiedzieć? Wiadomo, że swoją spółkę będzie wychwalać. Natomiast no oczywiście no, to też nie bez powodu takie słowa są tutaj no, gdzieś tam wypuszczane.
Ogniwa perowskitowe są dosłownie bezkonkurencyjne, jeżeli chodzi o ogniwach typu indoor, czyli jakby tych wewnętrznych, produkowanych z myślą o wykorzystywaniu wewnątrz budynków, bo to też jest bardzo istotne, bo nie potrzebujemy tego światła bezpośrednio ze słońca słonecznego padającego na panele, żeby energię odzyskiwać, tak jak to no właśnie jest w przypadku klasycznych paneli, a w przypadku perowski, technologii perowskitowej to już jest sytuacja nieco inna. Tutaj już mamy też właśnie taką możliwość i na przykład mamy możliwość zasilania jakichś swoich urządzeń biurowych wewnątrz właśnie bez konieczności jakichś dodatkowych, e, obszernych instalacji. I teraz już przejdźmy do e, kolejnych ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o akcjonariat Saule i o samą kapitalizację. W tym momencie no, sięga ona poziomu niecałych trzystu, okolic trzystu milionów złotych, co oczywiście też jak na, na spółkę, która no, jeszcze niespecjalnie zarabia, jest, wydaje się, już stosunkowo wysokim pułapem. Free float dwadzieścia jeden procent, więc niespecjalnie wysoki. Główny akcjonariusz Columbus Energy dwadzieścia prawie jeden procent akcji, wartość pakietu pięćdziesiąt pięć milionów złotych, Olga Malinkiewicz siedemnaście i pół procent, czterdzieści sześć milionów złotych, no więc to są spore, spore pakiety, razem prawie czterdzieści procent akcji. No, siłą rzeczy, jak już mówimy o Columbusie, no to już z automatu taka informacja jak ta dzisiejsza przy dwudziestoprocentowym wzroście, no to wzrost wa- wartości pakietu o jakieś dziesięć milionów złotych, no to też dla spółki taki można powiedzieć zastrzyk. Inwestorzy jeszcze niespecjalnie ten ruch dostrzegli, bo na akcjach Columbusa nic specjalnego się nie dzieje. Columbus Energy no też z ostatnio bardzo mocną, e, mocno zaniżoną kapitalizacją po olbrzymich spadkach w okolice pięć złotych, pięć złotych i pięćdziesiąt groszy mniej więcej na tym poziomie się w tej chwili znajdujemy. No, jesteśmy tutaj dosyć, dosyć nisko, co by nie mówić, kapitalizacja wyższa niż Saul, ale to też jest czterysta powiedzmy jakieś milionów złotych wobec ponad jednego miliarda w tym szczycie. Jeżeli chodzi o Saulę, no tutaj od momentu powiedzmy tego rajdu na południe rozpoczętego w końcówce dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, akcje potaniały kilkukrotnie. Kurs zjechał z piętnastu złotych do mniej więcej dwóch złotych i dwóch złotych nawet w sumie, bo podczas sesji dwudziestego siódmego grudnia jeszcze w ubiegłym roku dokładnie dwa złote sprawdziliśmy, ale bardzo szybko ten spadek został odrobiony, wróciliśmy do konsolidacji w okolicach dwa pięćdziesiąt. No i tutaj wcale te obroty nie wskazywały na jakiś dobry komunikat, na to, że ktoś akcję zbiera i na przykład coś wie przed rynkiem. Dopiero podczas dzisiejszej sesji piętnastego stycznia ruszyliśmy tutaj na północ, jak ja powiedziałem, okolice dwudziestu procent wzrostu, wolumeny wysokie, ponad dwieście tysięcy akcji, a do końca sesji jeszcze kilka godzin zostało, więc, więc to będzie obrót pewnie jeden z najwyższych na parkiecie New Connect, jak nie najwyższy. Myślę, że jest szansa na to, że uda się przekroczyć jeden milion złotych, a to dopiero początek, to dopiero informacja, reakcja na informację, która się pojawiła na Business Insiderze i tak w zasadzie patrząc na oficjalne S P ze strony spółki, no to jeszcze takowej no ciężko się dopatrzyć, doszukać, jeżeli chodzi o zestawienie sprawozdań. To też myślę, że jest bardzo, bardzo istotne. Zresztą też tych komunikatów ze strony spółki od momentu debiutu giełdowego też zbyt wielu nie ma. Tak prezentują się wiadomości, no na przykład z bankiera. Tutaj po drodze umowa z Columbus Energy na dostarczanie usług Google Cloud Poland, czy e, informacja o tym, że D C dwadzieścia cztery chce e, zainwestować w Saule, rozważa udzielenie pożyczki, objęcie akcji nowej emisji. Bo to oczywiście też jest jeden z tych problemów, jedna z bolączek spółek, które no nie do końca zarabiają i potrzebują środków na bieżące finansowanie. No tutaj jeszcze pytanie, jak to jest dokładnie z tym kapitałem zainwestowanym na początku, ale jeżeli chodzi już o no, choćby te nowe linie produkcyjne, to ten kapitał być może będzie potrzebny, co też zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia potencjalnych emisji. No i też z automatu inwestorzy tutaj no, nie, niekoniecznie tak samo jak w przypadku tych większych spółek muszą być nastawieni na poprawę wyników kwartał do kwartału, poprawę przychodów, pojawienie się coraz to wyższych zysków, które by tutaj uwzględniały tę kapitalizację rynkową. Mamy kilka takich spółek, przynajmniej kilka z rynku tych nowych technologii, gdzie rzeczywiście no, te wyniki się jeszcze jakoś nie usystematyzowały, nie ustabilizowały, pewne kroki milowe zostały do, do pokonania, kapitalizacja rzędu kilkuset milionów złotych, a spółki jeszcze nie specjalnie zarabiają. Natomiast no, mamy na przykładzie choćby Stanów Zjednoczonych, gdzie niektóre firmy z właśnie nowymi, przełomowymi technologiami często, jak zostaną dostrzeżone przez rynek, notują setki czy, nie, czy nawet tysiące procent wzrostu w krótkim czasie, no mając na uwadze właśnie to wycenienie tej technologii, która może mieć takie ogólnoświatowe zastosowanie i to podobnie w, w przypadku Saule. Oczywiście ryzyk jest bardzo dużo, może coś się nie powieść, może być tak, że któryś z konkurentów wymyśli jeszcze coś lepszego, jeszcze coś nowszego, bo no, podobny produkt raczej na pewno nie jest do zrealizowania w ramach wszystkich zastrzeżeń, które no, od tych kilku lat przecież były przygotowane. Natomiast no, zagrożenia zagrożeniami, ale jeżeli to jest coś, co jest tak, tak zwanym game changerem, czymś, co może rynek zmienić, no to zawsze ten potencjał do jakiegoś mocniejszego ruchu się tutaj otwiera. No a co innego, gdybyśmy byli po jakichś setkach czy tysiącach procent wzrostu, a tutaj mówimy o akcjach mocno przecenionych, kapitalizacja kilkukrotnie, kilka rzędów w dół, no w tej chwili te powiedzmy około trzysta milionów złotych, no i kurs bardzo mocno zdołowany, bo w okresie powiedzmy dwóch lat i kilku miesięcy zjechaliśmy, tak jak powiedziałem, z okolicy piętnastu złotych na dwa, a więc przecena olbrzymia, co też oczywiście daje nadzieję, daje jakiś większy, szerszy potencjał do ewentualnego wzrostu. Spółka jak najbardziej do obserwacji, poprawa sentymentu na akcjach Saule może też jak najbardziej poprawić sentyment na akcjach Columbus Energy, chociaż jeżeli chodzi o tę klasykę, jeżeli chodzi o klasyczne O Z E, odnawialne źródła energii, no to tutaj bym się troszeczkę wstrzymał, bo patrząc choćby na nasz polski rynek, wydaje się, że boom na fotowoltaikę troszeczkę wyhamował, nawet trochę bardzo już od wielu miesięcy. Spółki też nie prezentują jakichś rewelacyjnych wyników finansowych. Mrożenie cen energii sprawia, że co z tego, że rośnie zużycie, skoro no, gdzieś tam to zapotrzebowanie na tanią energię aż tak istotne nie jest, bo po prostu cena się nam tutaj utrzymuje. Natomiast no, tutaj też jeszcze jest kwestia pewnych środków, jak choćby te środki z K P O, które w sytuacji, w której trafią do Polski w większym wymiarze, niekoniecznie tak częściowo jak ta zaliczka pięciomiliardowa w ujęciu oczywiście euro, tylko w większym wymiarze, no to mogą jak najbardziej ruszyć sektorem energetycznym, w tym sektorem O Z E, ale na razie, na razie nie skupiamy się na O Z E, skupiamy się stricte na tych nowych technologiach. Ja uważam, że spółka Saule Technologies po tym właśnie komunikacie oczywiście może być dostrzeżona na większą skalę. Niemniej to jeszcze jest daleka droga do rozszerzenia samej działalności, ale choćby nawet z punktu widzenia zwiększenia wartości tego podmiotu, mając na uwadze ten certyfikat i mając na uwadze przejście kolejnego kroku milowego, to może być cały czas bardzo ciekawy oczywiście podmiot. Drodzy widzowie, to wszystko na teraz. Przypominam Wam o akcji WOŚP. Na początku tego materiału wszystko opowiedziałem. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście możecie je zadawać. Ja w międzyczasie wyświetlam na koniec listę wspierających kanał z grudnia. Wszyscy wspierający, którzy dołączyli w styczniu, będą wyświetlani w analogiczny sposób przez cały miesiąc luty. I na koniec zachęcam do zostawiania kciuków, subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które na kanale regularnie będą się pojawiać, a szczególnie teraz przy okazji trwającej akcji, no, zakładając WOŚP dwa tysiące dwadzieścia cztery, którego finał już za niecałe dwa tygodnie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach.